Czołem moi drodzy, witajcie na kolejnym filmie dotyczącym uprawy ogórków. E, moje ogórki rosną sobie na takiej grządce, z jednej strony podwyższonej o wymiarach około metr dwadzieścia na cztery i pół metra. Jak do tej pory zebrałem już cztery łubianki takie dwukilogramowe, w których kupujemy truskawki na targu. No i z tej ilości zebranych przeze mnie ogóreczków w tej chwili już jest przeze mnie ukiszonych piętnaście słoików litrowych i jeden trzylitrowy zrobiony małosolny. Teraz to będzie już tak naprawdę piąty zbiór. Zbieram je tak mniej więcej co dwa dni. I powiem Wam, że no, no jest co zbierać. Cały czas znajdujemy. Niektóre są już troszkę, widzicie, w ciągu dwóch dni. One rosną jak szalone. Jest ich tutaj sporo. W tej chwili nie przeprowadzam żadnych zabiegów pielęgnacyjnych, żadnych oprysków. Jedyne co, to przez ostatnie dni w moim regionie no jest dosyć ciepło, w okolicach trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni. Jest to stanowisko słoneczne. Słoneczko operuje tam od wschodu, aż w tą stronę do zachodu, więc cały czas jest tutaj nasłonecznione to stanowisko i może właśnie dlatego te ogórki mają się tak wyśmienicie. Podejrzewam, że dzisiaj zbiorę kolejne około trzy cztery kilogramy. Jak widzicie, ogóreczki sobie kwitną. Co chwilkę zawiązują się nowe. Staram się Wam to pokazać na bieżąco. Tam z tyłu widać kolejne. Pod ogór-, pod ogórkami jest agrotkanina. Ogórki są podlewane, nie wiem czy wspominałem, co drugi dzień na wieczór przyjeżdżam, podlewam je wodą. Nie robię tego jak niektórzy działkowce, działkowcy, przepraszam, że woda musi być odstana w jakiejś beczce. Nie, po prostu zwykłym e, szlauchem e, z kranu, e, wodą taką z wodociągów, którą posiadamy tutaj na naszych ogródkach działkowych. Podlewam je. No i jak widzicie, one sobie radzą. One sobie radzą.
Są całkiem sympatyczne. Tu kolejny mały rośnie. Popatrzcie. Nie sądziłem. Jeżeli pytacie się o odmianę ogórka, jest to ogórek śremski. Chyba najbardziej popularny, jeżeli chodzi o, o przetwory, o kiszenie, czy o zrobienie ich w zalewie e, octowej. E, więc no tak to wygląda. Na początku miałem plan, żeby, jak widzicie, tutaj jest taka rozpórka i żeby to poprowadzić tutaj po takiej siatce, ale brak chęci i zapału spowodował, że one się znakomicie położą tutaj po tej grządce, którą teraz Wam pokażę w całej okazałości. Tam z tyłu za tą grządką widzicie koper. Obok kopru rośnie sobie cebula. W następnej rośnie bób, który też już będzie dzisiaj przeze mnie zbierany. Pochwalcie się swoimi zbiorami, tym jak pielęgnujecie swoje rzeczy. Oczywiście gdyby, gdyby gdzieś więcej padało, no to podejrzewam, że wtedy na grzyby, na jakieś takie choroby pleśniowe, no miedzianem bym to wszystko psiknął, ale w tej chwili nie widzę takiej potrzeby. Więc trzymajcie się cieplutko, miłego dnia lub wieczora, jeżeli oglądacie to wieczorem. Do następnego.